Content.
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 Content warning.
A.
Allied coordinates locked.
Akceptuj. Prawie bym nie zdążył.
Allied destroyer coordinates received.
Możesz przestać biegać?
<laughs>
Masz to. Pał, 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 pał.
Yes.
Yes, indeed.
Za demokrację.
Idę przerwać nielegalną transmisję. Nie na mojej warcie.
Pomiędzy demokracją a demokracją, demokracja to uczciwa cena. O! Karamba.
O Jezu, na poszukiwarkę leci cała tona demokracji.
No i dobrze. Na ile tego?
Orbital inbound.
A, bo to nie napalm, tylko
Nie ma, ale ja wiem, że ja mam idealną piosenkę do tego.
Sprecyzuj.
Sing with me.
Aha.
Sing it for a moment od Eminema. No nie wiem, jak to pasuje.
Zlejzerowałem, ile się dało.
Jakby co, najpierw będzie piorun, później jest napalm, później mini atomówka, później napalm i na końcu materiał wybuchowy w artylerii.
Ok. Ile tego? O mój Boże. O, to było dobre. Dosłownie wystrzelałem się ze wszystkiego. Jedyne, co mam teraz przy sobie, to działo Quasara.
Kurwa, a tą P2 to kurwa w dupę wyruchać wszelki chuj.
Sprecyzuj?
P2 albo P1, nie wiem. No bo jest na... Aktualnie siedzę solo na punkcie.
No.
Requesting air support. Delivering payload.
To, że nie mam amunicji, nie znaczy, że nie mam pół tony demokracji!
We're safe now.
No, nie tyle co bezpieczni, co under new management.
It's really them. No raczej kurwa nie inaczej. Gratuluję dedukcji kurwa mać. Ty, a pofleksować się czymś?
Nie, ale na razie nikogo nie wypuszczaj.
Reloading.
Late.
A.
Umiem cały monolog skryby na pamięć.
Umiesz co?
Cały monolog skryby.
To dobrze.
Jak to jest być skrybą dobrze? A wie pan, to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Jeśli miałbym powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy podali mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam. Czemu oni pozdychali?
Co?
Co ich zajebało?
Kto? Co?
No popatrz się tu.
Idę, o, tu dwójka leci.
No trójka. A czemu tam leży trójka martwa?
Nie wiem.
Wracając. Jak to jest być skrybą? Wie pan, co to nie ma tak, że dobrze, to nie dobrze, jakbym miał powiedzieć, co nie życie najbardziej, to ludzi, którzy podali mi pomoc dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam. I co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że kiedy wyznaje się pewne wartości, nawet pozornie uniwersalne, bywa, iż nie znajduje się w nich zrozumienia, które by tak rzec Które pomaga się nam rozwijać. Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ je znalazłem. Dziękuję życiu, dziękuję mu. Życie to śpiew, życie to taniec, życie to miłość. Wiele osób pyta mnie o to samo, ale jak ty to robisz, skąd czerpiesz tę radość? Ja odpowiadam, że to proste, to umiłowanie życia, to właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład buduję maszynę, a jutro kto wie, dlaczego by nie, oddam się pracy społecznej i będę od choćby sadzić doć, znaczy marchew. Ja to cały czas pamiętam, ja się nie jestem w stanie nauczyć formułki na sprawdzian, ale to pamiętam cały czas.
Ale się ładnie świeci.
To co to? No come on! Ja pierdolę! Kurwa, jak ja nienawidzę tego, jak mnie te kurwy zestakują, nie?
Ola, ulala.
Follow pojedynkę.
Idę. Stópki mi się palą.
Ale Spotify mnie lubi.
Cieszę się.
On mi tak muzykę idealnie dopasowywuje.
Ja zostałem laserkiem po nogach i teraz ledwo się ruszą.
Sounds like skill issue.
Nie zestraj się.
Ok. Chcesz przyjść do mnie?
A po co?
Double doors.
Okej.
Ja pierdolę, mój znajomy do Łomży pojechał. <laughs>
Po co?
Zajebiste pytanie. W ogóle ciekawostka, bo jak oglądam ten film, gdzie chłop robi ten misję na 9. poziomie trudności na podstawowym wyposażeniu, to tam można było przebywać poza tym miejscem odbioru, a i tak wylatywał.
No. Nice.
Czyli dobrze pamiętałam, że oni to zmienili. Nie, szczerze ten lekki pancerz jest mega miły.
No.
I mean, zdychasz jak pizda co chwilę.
No może ty.
Ale...
Przyzwyczaisz się.
Ja nie, bo to znaczy, wiesz co, ja mam ten mindset, że jakby ja mam dość sporo tego armora, nie?
No.
Więc ja sobie też pozwalam na wbiegiwanie w grupę wrogów.
No to dlatego właśnie mówię, przyzwyczaisz się.
Przeciwpancer... Aha, aktywował się już tarczę. To jednak chuj.
O, nice. 24! Ale demokratycznie.
Requires firepower.
Uwielbiam to, że te manewry, co są, to one blokują tą nazwę tego, nie? Tak jakby to ci cokolwiek <laughs> zmieniało.
O, ty podłącz.
Ale nie wiem, kurwa. Ludzie, nie wiem, ludzie zachwalają strasznie tego shotguna z amunicją wybuchową, ale nie wybuchową, a zapalającą, ale mi on kompletnie nie pasuje. On ma za duży rozwód i w ogóle.
Napieramy.
Kurwa, ty 3 na 4 zniszczyłeś już.
Widzisz, demokracja. Tak działa demokracja. Rerosiampul.
Ale sample.
Ile w ciebie trzeba wjebać? Co jest? Uważaj tu. Bo ja się właśnie idę utopić.
No. O! Say hello to the democracy.
Długo jeszcze? No.
Throwing grenade.
Podnieś te próbki może.
Jak ja... Nie podniosę ich.
A.
Uwierz mi, chciałbym, bo mam tam przy okazji działo Quasara, ale tu jest... Oil.
Nie no, kurwa, ta żniwiarka się na dwie rakiety z mecha łamie.
No, takie... Śmieszne.
Nie, kurwa, ja dzisiaj idę ze znajomym na siłownię, nie? I no taki mały rytuał, że energolik przed siłownią, nie?
No. No.
I ja taką zwykłą puszkę energola, nie? 250, to ja mam na 4 łyki, tak naprawdę, nie? I wiesz, wychodzimy z trzech koron, ja ją wypijam raz, dwa i wyrzucam do kosza, on takie: kurwa robisz?
Boż.
Ja mam takie, no co no kurwa, wypiłam. On tak, kurwa już.
<laughs> Nie, nie dziwię się mu.
Nie, bo wiesz, bo kupujemy najtańsze energole w Kauflandzie, one są za złoty 90, nie?
Aha.
Więc ja je nie piję dla smaku, ja piję tylko dlatego, żeby mi na siłowni lepiej szło.
Boż. Akurat jak się spuściła półtonówka, to on se tarczę włączył. Co za typ.
No, ale to jest akurat strasznie chujowe.
Wszyscy tu jesteście, wszyscy tu jesteście. Nie, to nie mogę napalmu zrzucić. Zaraza. Gleba.
Say hello to democracy!
Łagdol.
A ty, bo to zabicie nadzorców to jest zwykle side quest.
No chuj, no i dobra.
A w razie czego to po tej misji wychodzimy z tego lobby. Bo następna misja jest spierdolona.
Czemu? Czemu?
Bo to jest ta, gdzie musisz bronić te geny.
A.
Jakby ja to pierdolę, ja jej nie będę robić.
Niemiło.
No kurwa, z niej nawet próbek nie ma.
Misja niemiła, nie.
A. Pim pa pa pim pa pa pim pa pa pom.
Zrobiliście to samo, co ja wcześniej. A nie, to te randomy.
A co, spadli do wody?
Nie, no tak, spadli do tego samego kraka z olejem, do którego ja spadłem wcześniej. Więc zaraz.
I think we are cooked.
O, jeden już poszedł. I drugi też.
Requesting air support.
Ba bim, ba ba ba. Ba ma!
Co się stało?
No napierdalają jak pojebani. A co wam się stało, że ty też zginąłeś tam?
A, ja po prostu dostałem laserem.
A.
Ja dostałem laserem, a oni się potopili.
I mean, ty masz tam stąd spierdalać w razie czego.
Okej. Typ mnie ściął tym ciałem energetycznym. No please. Oj karamba. Oj karamba.
Ja pierdolę.
Oj!
Jebana żniwiarka mi zniszczyła mecha już.
Jestem troszeczkę w dupie.
No kurwa! Pierdoli mnie. Rozumiesz, co mnie zabiło?
Nie.
To latające gówno.
Aha.
Bo ono akurat jebło.
Aha, a ja siebie apparently zabiłem właśnie.
Jeden nie. Nie padł. Ja pierdolę. Padł.
Zabiłem go rewolwerem.
Ja też. Strzelaliśmy obydwoje do niego.
Nice.
Pomocy! O. A nie, I'm still stuck. O! Okej, fajnie, okej, okej. Śmierć z rąk niegłosujący. Albo.
O, dobra. Nieważne.
No. Nie idź tam!
Przeżył.
Co za typ? Typ, co ćmę cosplayuje, uwidział czerwony i szedł do tego. Typ wylądował na mnie. Musiało się to zatrzymać na tym tłustym. Jezus Maria. Napalm mi się na dużym zatrzymał i tu to wszystko poleciało. Zaraza. Ale 40, 43 zabiło. Chociaż tyle.
We're going back!
Hell yeah, brother.
People have been asking if I'm back. And yes, I'm back. Ja pierdolę, mnie zabił! Ej, on tam ma działko postawione, czy co?
Tak. Przynajmniej tak mi się wydawało.
Chłop używa tego miotacza łukowego, a w dodatku gatlingów. No chłop kurwa specjalnie nas zabija.
Weszło. Wracacie.
No, jedna osoba wraca.
Kur. Close enough. Może to będziesz ty.
No to jestem ja, ale...
Nice.
O ja. O ja. Ale gangbang. O mój Boże, ale bukakę. O Chryste Panie, ja. Orzesz kur... Ja pier...
Nie, chuj!
<laughs> Nie! Ile tego? O nie! O Jezus, ja żyję. Tu idzie duży.
Dobra, chuj, wskakuj.
Jak ja to przeżyłem? O mój Boże. Tego tam było ty... Ja dosłownie chciałem sobie napalm pod nogi rzucić. To już była ta sytuacja.
Another victory for the right side of history.